Czas rozpocząć rywalizację w Champions. Pierwsze mistrzostwa Champions w FC24 oficjalnie od 9 rano się rozpoczęły. No i ja rozegrałem 10 spotkań. Rozegrałem 10 spotkań tym składem, ale też tutaj dokonałem dwóch ciekawych zakupów, bo o ile wcześniej już mogliście zauważyć u mnie na odcinku, czy to panią Hansen, która trochę tych spotkań już u mnie rozegrała, czy to takich zawodników jak Rolfo, która też 40 meczów już u mnie zagrała, no to taki zakup jak Leo Messi, no tutaj jest już zupełnie inna kwestia. Zupełnie inna kwestia, zawodnik moim zdaniem stworzony do gry w FC24. No nawet widzę, że mu stylu gry nie dałem. No dobra, a zobaczcie jak śmigał. Zobaczcie jak śmigał, ponieważ pokażę wam 10 meczów w FC24 w trybie Champions, który rozegrałem. No i jeszcze pan Donovan tutaj do pary kupiony, żeby było zgranko. Żeby było zgranko. Zostawcie łapeczkę do góry, będzie mi bardzo miło. No i życzę miłego seansu. No więc 4 milisekundy pingu, przechodzimy do pierwszego spotkania, które rozgrywałem dzisiaj od razu o 9 rano. No i można powiedzieć, trudne się wylosowało. Trudne się wylosowało na początek. Zawodnik z nazwą składu Krokodyle. No i sporo wypożyczonych kart, bo i Ronaldinho, Di Natale, Gerrard, Riquelme, Roberto Carlos. Sporo takich zawodników tutaj się pojawiło, więc myślałem, że może całe FUT Champions takie będzie. Na szczęście potem zobaczycie, że jednak nie. No i co, przechodzimy do omówienia najważniejszych akcji. Czwarta minuta spotkania, Ronaldinho tutaj drybluje, ale przechwyci piłkę chyba Kyle Walker, Marchisio i za chwileczkę tutaj będzie długa piłka grana L1 trójkąt oczywiście do Walkera. Walker zgrywa tę piłkę, przechwytuje finalnie Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, co tu się dzieje? I <laughs> został tam skasowany przez Aleksandra Arnolda, ale to też kuriozalna trochę sytuacja, te karne niektóre wpadają naprawdę, znaczy no po prostu te faule wpadają w nietypowych momentach. Gość nacisnął odbiór, to jest fakt, natomiast tam dosłownie delikatnie został zahaczony Leo Messi, no i sam poszkodowany, wykończył tę sytuację 1-0. To nie był jakiś bardzo łatwy mecz, 67 minuta, nadal prowadzimy 1-0. Aleksander Arnold teraz fake shot, no ale na własnej połowie dosyć ryzykowny, więc Hansen to przejmuje. No i co zrobi prawoskrzydłowa Barcelony? Zagranie do De Bruyne, De Bruyne, ball roll, podanie Leo Messi, drugi gol, drugi gol tego zawodnika w FUT Champions. Także świetne otwarcie ze strony argentyńskiego Goata. 76 minuta, tutaj kontratak De Bruyne. De Bruyne chwilę zwolnił, ale prawdopodobnie znajdzie dobre podanie i tak też się dzieje. Donovan do Hansen, Hansen, Hansen ma sporo miejsca i strzał finezyjny. No oczywiście na zielonym. Piękne wykończenie 3-0. No i takim rezultatem to spotkanie się zakończyło 3-0. No i przechodzimy do kolejnego meczu. Czas na mecz numer 2. Moim rywalem Gektor. No i zobaczmy też skład przeciwnika, bo tutaj różnie mogło być, ale patrzymy, Alaba, wypożyczony Van Dijk, Joelinton, Werner, Doku w informie, Rafinha. To już jest skład to dużo słabszy niż ten pierwszy, mimo że tutaj też jest jedna karta wypożyczona w postaci oczywiście Virgila Van Dijk'a. Lecimy. 10. minuta, Kyle Walker.
Virgil van Dijk, zobaczymy, czy tutaj zagra jakąś prostopadłą piłkę, dokładnie tak. Dembele, Usman. Czy wykorzysta oczywiście swój playstyle plus, ball roll, troszeczkę przyspieszenia, piłka do Leo Messiego, Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi, Landon Donovan, ależ tutaj zmieścił, ależ tutaj zmieścił po krótkim słupku. 14 minuta, Marchisio przechwytuje piłkę, oczywiście zaawansowana obrona, no i tutaj nacisnąłem X, odepchnąłem rywala Messi. Messi bez spalonego, świetnie podłącza się Kyle Walker, Walker z player lockiem, Graham Hansen, 2-0 Rage Quit i 2-0 bilans. Kolejny mecz, mecz już trzeci, jest Bellingham wypożyczony, jest tam Van Dijk też wypożyczony, no ciekawa ekipka, Depay na ataku. Zobaczymy, jak to się rozwiąże od samego początku. Darwin Núñez, rozegranie na krótko, Bellingham, presujemy. Prawą gałką oczywiście przełączamy, czasami L1, staramy się tę piłkę odebrać, przechwycić, zmusić rywala do błędu. Tak też się dzieje. Marchisio tę piłkę przejmuje, fajne, progresywne podanie, mocne. Graham Hansen! No i taka brameczka wpada od razu w drugiej minucie. Zapisujemy sobie, bo ładnie wygląda. Szósta minuta spotkania, Walker. Tutaj piłkę przechwytuje De Bruyne, Graham Hansen, Graham Hansen znowu wbiega w pole karne. Widzieliśmy ruch bramkarza na długi słupek, no więc nie pozostało nic innego jak tutaj piłkę strzelić po krótkim i cieszyć się z gola numer 2. Wychodzi na prostopadłą piłkę Hansen, czy ją otrzyma? Chyba nie, bo tam Rolfo ładnie. Po lewej stronie Rolfo, Rolfo, przyjęcie, wycofanie, Donovan i Dembele, sprawca całego zamieszania, sprawca całej akcji, kończy ją i wykańcza. 3-0. Rozegranie na krótko z rzutu rożnego, Messi, Donovan. Donovan troszeczkę przetrzymał, Leo Messi, Leo Messi, Graham Hansen, Walker, Walker, nawet Walker to tutaj zmieści obok no fatalnie grającego bramkarza przeciwnika. Nie wiem, kto u niego broni, czy Onana, już nie spojrzałem na początku tego składu, ale no nie wygląda to dobrze w wypadku tego bramkarza. Następuje kolejna dezercja, bilans 3-0. Mecz na bilans 4-0 nie nagrałem, akurat przez przypadek mi się nie nagrał, więc przechodzimy od razu do meczu o 5-0. Jednoocy to nasi rywale. Także już wiemy, że gramy na zawodnika z Polski, Martinez na bramce i tylko tyle daliśmy radę obejrzeć, ale jest Benzema, jest Kolo Muani, jest Martin Odegaard, nie wiadomo czy inform, czy zwykła karta, jest Kyle Walker. Także no są też narzędzia, którymi rywal może się posłużyć, żeby tutaj sprawić nam trochę kłopotów. Ale na razie pierwsza akcja, Donovan. Co ja tutaj wymyślę? No nie wymyśliłem nic konkretnego, więc rywal przyjmie piłkę, znaczy będzie nawet z tego rzut rożny. A rzut rożny rozgrywamy na krótko. Leo Messi, Leo Messi już jest w polu karnym. Messi, Messi, Messi. Co tu się dzieje? Piłkę ma Walker. Jeszcze Leo Messi. Oczywiście teraz dribbling 0-1, troszeczkę teraz 0-1. Wystawka Graham Hansen po długim słupku 1-0. Warto od razu tutaj podpresować, zaakcentować swoją obecność na połowie przeciwnika.
No i tutaj świetny przechwyt Hansen. Co zrobi Hansen? Dembele, De Bruyne, De Bruyne jeszcze na przedpolu Marchisio. Teraz Messi, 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 ależ dryblik, ależ wejście. No ta karta jest przepotężna. Donovan, Donovan, świetny obrót. De Bruyne z player lockiem, znakomite podanie. Dembele czy wejdzie w pole karne? Tak jest, kapitalny player lock. Dzięki temu uwolniliśmy się spod opieki obrońcy. No i strzelamy gola na 3-0. Graham Hansen, Graham Hansen, reverse elastico, ależ teraz porobiła pani Hansen. Coś kapitalnego, kombinacja zwodów, oczywiście reverse elastico wcześniej, ball roll, heel to ball roll. No i mamy 4-0. 40 minuta spotkania, Walker z przechwytem, Marchisio, czy zagra prostopadłą piłkę? Messi, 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 Messi. Ta piłka wraca do De Bruyne, troszeczkę szczęśliwie. Donovan, nie ma tutaj faulu, Graham Hansen obróci się, obróci się jeszcze z ballrollem i wciśnie do pustej bramki rywala. Michu tutaj rage quituje. Mamy 5-0 i bilans 5-0. Mecz o 7-0. FUT Champions, patrzymy na skład przeciwnika, jest Putellas, jest Hansen, także tutaj raczej też karty wypożyczone się pojawiły, jest też Araujo, ale jest też nasz Ousmane Dembele, który świetnie drybluje już na sam początek tego spotkania. Landon Donovan, ale nie ma tym razem rzutu karnego, jeszcze powalczył do końca, ale to bramkarz będzie wybijać tę piłkę. De Bruyne, De Bruyne, zobaczmy, jak teraz przyspieszy Kevin De Bruyne. Nie mógł grać do Dembele przez chwilę, bo był na pozycji spalonej. Teraz Donovan, Donovan do Hansen i 1-0. Piękna akcja, ale rywal się tutaj nie podaje. Patri, podanie do Ronaldinho wypożyczonego, a ten wjeżdża po swoje na zielonym. Po krótkim słupku 1-1, także no to już <laughs> trzeba było uważać, wiedząc, że rywal wytoczył najcięższe dzieła w postaci wypożyczonego Ronaldinho. Ale co z tego, skoro my gramy kick-offa, Dembele jest przy piłce, to De Bruyne zagrywa. Piłkę przechwytuje Landon Donovan. Donovan wchodzi w pole karne, podanie do długi słupek, a tam sobie gdzieś znalazła się pani Hansen i na pustą bramkę wpycha tę piłkę za linię 2-1. 33 minuta, Leo Messi, Leo Messi, a czy piłka do niego wróci, czy będzie miał szansę podryblować Argentyńczyk? Zobaczmy, Messi, jeszcze tutaj Skupter, Messi i rzut karny, i rzut karny. I czy wykonamy ten rzut karny? Zobaczmy. Nie wykonamy. Rage quit i 8-0. No i mecz o 10-0. Alisson, Van Dijk wypożyczony, Tomori, Beckham wypożyczony, Emilio Butragueño wypożyczony, Leao, do tego Salah, Rashford, Hernandez, Walker. Bardzo dobry skład rywala i dobry skill też zaprezentował w tym meczu. Donovan, wrzutka, jest Rolfo, ale traci piłkę. No i zobaczcie, że mamy tutaj deficyt stoperów. Jeszcze wywrotka Varana, co się dzieje? Rashford biegnie sam na sam, czy rozegra tę piłkę jeszcze? Tak, jeszcze Walker tutaj się z piłką mija. Co tu się dzieje? Salah na 1-0 dla rywala. No i to jako pierwsi tracimy bramkę. Także tutaj coś niespotykanego, jeśli chodzi o to Champions. Ale 0-1 i trzeba straty próbować odrabiać. 42 minuta. Rolfo do De Bruyne.
Donovan, świetnie teraz wymienione podania z pierwszej piłki. Graham Hansen teraz rozegra drugi słupek. Rolfo może wrzucać, chociaż nie decyduje się na taki wariant. Fake shot z zatrzymaniem. Jest De Bruyne. Sporo opcji się tutaj pojawia. Znaleziony Donovan. Donovan do Hansen. Ta do De Bruyne. Jest 1-1. Już w tym czasie doliczonym, chociaż tutaj sędzia nie doliczył ani minuty, ale po prostu byliśmy w trakcie akcji swojej ofensywnej, więc mogliśmy ją dograć do końca. 87 minuta spotkania. Zobaczmy, jest Leo Messi, Leo Messi, Leo Messi. Wchodzi w pole karne. Leo Messi! Co to jest za zawodnik? Co to jest za zawodnik? Powiem wam szczerze, jeden z najlepszych zakupów, jedna z najprzyjemniejszych kart do gry w FC24. Wygrywamy to spotkanie. Lekko nie było, ale bilans 10-0 jest. No i zobaczymy, jak druga dyszka w naszym wypadku pójdzie, ale byle po rangę pierwszą, bo tam już naprawdę ciekawe nagrody czekają. Dzięki za ten odcinek, zostawcie dużo łapek w górę, to już niedługo pojawi się <laughs> odcinek z podsumowania Championsów. Trzymajcie się, do zobaczenia.